Jeden dzisiaj jest.
Kuba osiem dziewięć zero. Dzisiaj przejdziemy wam
Pokażę parkura z muzyczką Rudej i tam będzie jeszcze dla fascynacji właśnie, <laughs> żebyście lajkowali lepiej albo subskrybowali.
trzeci.
Dobra. Nie marzyłem o takiej panience.
Nie marzyłem o takiej panience, zamykam oczy i widzę jej.
Zamykam oczy i widzę jej się.
Jak widzicie, ja szybciej przechodzę niż Kacperek jeden siedem siedem, bo ja ten parkour już kiedyś przechodziłem.
Przepraszam was bardzo za te umar... Umrzej... Umrzejcie, o. Poczekaj. Ej, a pamiętacie? Co? Jak to ja przegrałem? To już jest nielegalne.
To nie, nie przegrałeś.
Trzeba zbanować. Trzeba zbanować tego pana. Stworzył tu świat. Posłuchajcie mnie. Pamiętacie, co ostatnio był? Yy, nie ten, co teraz, yy, bo dzisiaj w...
Tylko jak uczyliśmy koloru.
Dzisiaj były dwa odcinki wyjdą, a może i więcej wyjdzie, nie wiem. Bo rzadko co mam czas, a dzisiaj jest sobota akurat, tak się składa dobrze. Do mnie przyjechał kolega, albo brat, że tak powiem.
Brat cioteczny.
No. No i dlatego możemy nagrywać sobie. Ale rzadko co będzie. A pamiętacie, co wtedy było z Melon, y, z Eryk trzysta sześćdziesiąt?
Z melonkiem. Z takim... Je... To jest też brat Kacperka jeden siedem siedem.
Ej, może powiem coś wam. Yy, ten.
Eryk. Ten Eryk to melonek.
No właśnie, tak się bawi z Melonkiem. On tak kocha. Ej, a może zapauzujemy i wtedy ten, pokażę wam, jak trochę dalej, tak z dziewięć leveli będę, co?
Dobrze.
Taki pomysł mam.
No to papa.
To, to papa, do zera.
Siemaneczko, wróciliśmy po przerwie.
Czekaj. Właśnie. Przerwa minęła. Oj, przepraszam.
Teraz
<laughs> Umarłem. Przechodzimy parkura.
ja już przechodzę parkurka.
Dalsza część. Dalsza część. Widzicie?
Ja już przeszłem. Ale jeszcze Kacperek jeden siedem siedem został.
Poczekajcie. Tyle.
<laughs> Tylko ten trudny.
Ja wam powiem, to bóg.
To jest Bóg.
Czemu? Czemu Kuba za mną jest ten, a teraz, a nie przede mną?
Ja jestem przed.
Dobra, słuchajcie. Hehehe. Ja grałem już kiedyś jedno taką parkurze, bo patrzyłem w Minecrafta.
Zesrałem się.
Żartuję, nie mam na to tych własnych. Znaczy, no mieć to mam.
Ja grałem, bo przechodzę bez trudu.
No ja z trudem. Najlepsza metoda ever, one.
Najlepsza metoda, trud.
No właśnie, trudować musicie się.
<laughs>
Musicie się nauczyć męczyć, a nie wszystko tak na, na easy.
Kacper, wiem... Kurna. Mać.
Mm.
Yy, przepraszam za to. To może być usunięte. <laughs> Się pomyliłem. Za trudne coś. Ej, przeszłam.
To był Matko Boska, on powiedział.
Przepłem. Prze... Powiedziałam przedłem.
Nie umiem tego przejść. Muszę zapauz...
Pomóc?
Czekajcie, zapauzuję i wtedy yy, jak przejdę, to wtedy...
Wróci.
Wróciliśmy już, wróciliśmy już po kolejnej krótkiej przerwie. Wcale nie była taka yy, krótka.
Yy.
Tutaj mamy hasło, tak w nawiasie napisane. H, U, white U.
Ja prze... Ja powiem.
Co?
Ja powiem.
Patrzcie. W, H, I, T, E, P, A, R, K, O, U, R.
Wychitep ary ko parkour.
S.
Teraz ty mi powiedz.
Czekajcie, Kasperek musi to sprawdzić.
Okej. No.
W, H, I, T, E, P, A, R, K, O, U, R.
R K O U
Tu miałeś napisane.
Hit parkour?
No.
Kurde.
Jaki jest C P białego bloczku? To chyba tak będzie od jednego do tak sześć.
Od jednego sześć.
Sześć chyba tak. O, sześć, dobrze mówiłem.
Sześć. O lol.
Tak z pamięci wziąłem. Jest, jest. Y, S.
A.
Od jeden do dwudziestu. pięć.
Od jednego do dwudziestu?
dziesięć.
Yy,
Oczywiste, że dziesiątka będzie na pewno. Dobra.
od jednego do...
Idziemy. Dwa. Dobra, może zapauzuję i wtedy jak yy, odgadniemy hasło, to wtedy yy, wrócimy.
Wracamy po przerwie.
Dobra.
Musiałem odgadnąć.
Wróciliśmy po przerwie. Odgadliśmy. To była liczba siedemnaście.
Bo ja musiałem powiedzieć.
No, przepraszam.
Przepraszamy za to. Nie używaliśmy kalkulatora, bo i tak by mnie wywaliło, jakbym ja użył. A jak Kasperek jeden siedem siedem, to też by go wywaliło. A więc tak trzeba było odgadnąć. siedemnaście.
Ej, dobra, jak to przejdziemy, będziemy koksikami. Piszcie w komentarzach.
Koksy.
Jesteście koksami, koksy, koksy. Subskrybujcie nas, lajkujcie, łapkami w dół, łapkami w górę oczywiście też zapraszam serdecznie.
<laughs> W dół.
I wrócimy po pauzie.
W dół.
Wróciliśmy już po przerwie, yo.
Musiał troszkę tam, bo jeszcze
Były małe odrobiny, były... Y...
takie przerywki, bo musiał troszkę przejść. Ja tylko tu o, mam problemy. Przeszłeś?
Tak, a zobaczymy, czy ty umiesz to przejść, czy nie.
Mam.
Chodź, zobaczymy.
Kasperek.
Siup, siup, siup. Już.
Przechodzimy. Cztery. Czekaj. Patrz.
Trzy, dwa, jeden.
Tutaj trzeba mieć odpowiednie buty do tego.
Tutaj trzeba ukośnik slap.
Dobra, to. Ja na...
Bo widzisz?
Ja po trzech mogę.
A ja piszę cały czas ukośnik slap.
Wyspałem się i wróciłem po przerwie. Kacperek wrócił. O nie, trzynaście żyć! A nie, nuby. Co za nub stworzył ten serwer?
Wyluby.
Za nubu.
Ukośnik slap.
Dawajcie ukośnik ratę dwa lub trzy. Jak tam?
Trzy.
Ukośnik ratę trzy, patrzcie. Odsłonię wam. Ukośnik. Z kolorkiem napiszę. Ostatnio był odcineczek. Nie wiem.
Ukośnik.
Patrzcie. Ukośnik. Ja y, dwa przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć. Niech ma rozwoju. To miało być. Dobra, tam tylko tak sobie tam napisałem na żart. Hashtag. G.
Dwa.
W komentarzach Kacper to ziom, Kuba to ziom. Ukośnik S L E E T.
Ukośnik radę trzy napisałem, żeby każdy pisał.
Patrzcie, jaki jestem koksem. Nie jestem koksem. Przyznajcie, że jestem.
Nie jestem.
Gra się kończy za trzydzieści minut! Słuchajcie mnie! Szybko musimy grać! Musimy grać! Dziś mamy dwadzieścia minut jeszcze. Przepraszam was. Ludzie, mam dziewięć żyć tylko. Weźcie, piszcie w komentarzach, dajcie życia dla Kacperka, dajcie życia dla Kacperka. Mam osiem żyć.
Napisz ukośnik ra T osiem.
Nie. Dobra, czekajcie. Chwila pauzy.
Jest trzy.
Posłuchajcie mnie.
Musimy grać na innym.
Kuba osiem dziewięć zero umarł.
Wyszłem.
Umarł, umarł w świętej pamięci Kubason. Patrzcie. Dobra, przechodzimy. Ła. O nie, co się stało? Co się stało? Nie, nie, nie. Jestem najlepszy. Jestem najlepszy. Co się stało? Mogę bez końca grać?
Aha. Ale i tak, i tak jak przejdziesz, to,
A to posłuchajcie, wtedy było można wygrać te warlocki.
to nie możesz wygrać.
Ej, dobra, na tym zakończymy może nasz odcineczek.
Nie.
Może.
Proszę.
Czekajcie, może zaraz damy jeszcze kolejny. No to więc ukośnik wafę.
Nie. Nie.
Pa, pa. Do, do za chwileczki.
Jeszcze nie.
To pa.